Zaprosić panią doktor Jolantę Oficjalską. Przepraszamy za pomyłkę w programie. Tytuł prezentacji: Czy potrzebujemy krajowego programu profilaktyki i leczenia retinopatii cukrzycowej? Pani doktor jest zastępcą kierownika Katedry i Kliniki Okulistyki Akademii Medycznej we Wrocławiu. Bardzo proszę.
Przepraszam, czy ten ekran panu nie działa?
Możemy, tak.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Dzięk-, można prosić, tak. I dziękuję Państwu za to, że mogłam wybrać taki temat, który jest tematem, który pasjonuje mnie w zasadzie od początku okul-, od pracy w okulistyce. Czy potrzebujemy krajowego programu profilaktyki leczenia retinopatii cukrzycowej? Wiedzą Państwo, że retinopatia... E, coś nie tak. Tak. Tak, tak, tak. Dobrze. Wiedzą Państwo, że cukrzyca jest epidemią. Epidemią w krajach rozwiniętych. W populacji mieszkańców Warszawy trzynaście procent osób choruje na cukrzycę lub zespoły paracukrzycowe. Jeżeli sobie odliczymy tutaj wśród nas, to parę osób wyjdzie z przekonaniem, że jest osobą chorą na cukrzycę i wymagającą leczenia. Proszę zobaczyć, jakie są prognozy W H O i badania W H O. Ile osób choruje na retinopatię cukrzy-, choruje na cukrzycę i związaną z nią retinopatię cukrzycową. Cukrzyca zawsze daje powikłania ze strony narządu wzroku, ze strony nerek i tak zwana mikrokrążenie w kończynach stopa cukrzycowa. Makulopatia cukrzycowa, mm, makulopatia cukrzycowa występująca po około dziesięciu do piętnastu latach trwania cukrzycy daje nam takie w zasadzie efekty jak starcze zwyrodnienie plamki, niemożliwość czytania, pisania, rozpoznawania twarzy osoby, z którą się rozmawia. U pacjentów z cukrzycą typu drugiego, yy, zgłaszających się do lekarza domowego, który rozpoznaje cukrzycę, ponad jedna trzecia procent, jedna trzecia tych pacjentów już ma objawy retinopatii cukrzycowej. Yy, co jest potrzebne, żeby pacjenci, którzy chorują na cukrzycę, którzy mają zespoły paracukrzycowe, którzy ze względu na y, ich y, tryb życia, y, sposób jedzenia są potencjalnymi osobami, które zachorują na cukrzycę, co zrobić, żeby ci pacjenci na tą cukrzycę nie zachorowali lub byli wcześniej wykryci i żeby można było leczyć powikłania. Musi być stworzony system klasyfikacji retinopatii. Ten system jest tworzony i jest cały czas udoskonalany według naszej wiedzy i zrozumienia mechanizmów, jakie w cukrzycy wywołują zmiany w, mikro, w mikrokrążeniu. Na podstawie tego trzeba rozwinąć skuteczną strategię postępowania terapeutycznego i diagnostycznego. W ostatnich latach Rozwój i diagnostyki, i terapii w retinopatii cukrzycowej był bardzo gwałtowny. Ale wszystko będzie na nic, jeżeli skoncentrujemy się na leczeniu powikłań, a nie na rozpoznawaniu świeżych przypadków cukrzycy i świeżych przypadków retinopatii cukrzycowej i jej monitorowaniu. Proszę zobaczyć, w krajach zachodnich, w Stanach Zjednoczonych, a szczególnie w krajach skandynawskich, programy screeningowe pacjentów z cukrzycą i zespołów cukrzycowych są perfekcyjnie rozwinięte. W Danii w osiemdziesiątym ósmym roku rozpoczęto wykonywanie badań, badań przesiewowych. Następnie Instytut Zdrowia Duński stworzył system fotograficznego screeningu pacjentów chorujących na cukrzycę. Każdy pacjent chorujący na cukrzycę musi mieć wykonano badanie ostrości wzroku i fotografię dna oka. Fotografia dna oka, które jest zdjęcie, jest przesyłane do centrów specjalistycznych, diabetologicznych, gdzie specjaliści oceniają zmiany siatkówkowe. Nie jest potrzebny w tym pierwszym etapie lekarz. Proszę zobaczyć, jak to jest, można powiedzieć, że tanio, jeżeli chodzi o personel. Musi być wykonana fotografia i tu się kłania telemedycyna, która w radiologii jest bardzo rozwinięta. Drogą elektroniczną przy szpitalach wojewódzkich są odbierane zdjęcia, następnie jest oceniany sposób i konieczność ewentualnej terapii lub dalszych kontroli. Wprowadzono tam również próby automatycznego oceniania dna oka na podstawie kolorów, detekcji kolorów czerwonego i białego, czyli krwotoków śródsiatkówkowych i wysięków twardych, miękkich, i później te zmiany są przez system komputerowy oceniane jako chorobowe i wtedy weryfikuje je lekarz. Kolejnym krajem, który bardzo dobrze sobie radzi z profilaktyką powikłań w przebiegu cukrzycy, jest w Anglii. Też w latach osiemdziesiątych powstała deklaracja Saint Vincenta, która zakładała redukcję ślepoty pacjentów chorych na cukrzycę i został wdrożony system screeningowy. Ministerstwo Zdrowia opracowało system wspólnie z specjalistami i system jest ciągle uaktualniany. Proszę zobaczyć, też się opiera na zdjęciach wykonywanych, zdjęciach dna oka i zdjęcia te oceniane są w jednostkach specjalistycznych przez lekarzy, okulistów i chirurgów witreoretinalnych. Od dwa tysiące siódmego roku tym programem jest objęty sto procent populacji. To jest niebywałe osiągnięcie, bo wtedy ci pacjenci nie kończą na uzyskaniu renty inwalidzkiej z powodu ślepoty, a ponieważ obraz dna oka jest obrazem naczyń krwionośnych, krążenia, mikrokrążenia w całym organizmie, w sercach, nerce, także lekarz ogólny, znając, mając wiedzę jakie są zmiany okulistyczne, jest w stanie reagować odpowiednio leczeniem ogólnym tego pacjenta. Nie doprowadza się pacjenta do, do inwalidztwa wzrokowego i ogólnego, nie musi jeździć na wózku inwalidzkim na przykład. Tu są, jak Państwo widzą, klasyfikacja retinopatii i postępowanie, jakie w zależności od danego stadium powinno być, powinno być przedsięwzięte. U naszych sąsiadów w Niemczech są bardzo szczegółowe wytyczne zapobiegania i terapii powikłań retinopatii cukrzycowej. Są to, stworzone są przez wieloosobowe grupy konsultanckie i są wprowadzane, i są wprowadzane systemy postępowania lekarza, Hausarzt, czyli lekarza domowego, następnie lekarza okulisty i droga powrotna tego pacjenta. Wszystko jest sformalizowane, na wszystko jest procedury, jak ten pacjent powinien być kierowany w zależności od stanu, który, który u niego zaistniał i który wykrywamy. Ważną we wszystkich tych krajach ogromny nacisk kładzie się na edukację pacjenta. Bez edukacji pacjenta w cukrzycy nie ma szansy na powodzenie w terapii ani okulistycznej, ani terapii lekarza domowego. Cukrzyca jest chorobą, która nie boli, brzydko nie wygląda, brzydko nie pachnie i w zasadzie na początku, szczególnie cukrzyca typu drugiego, nie daje przykrych objawów dla pacjenta, a powoduje takie niszczenie organizmu, że jeżeli już ono nastąpi, to trudno to y, odwrócić. Niemcy, którzy może nie oparli się na telemedycynie i na tworzeniu ośrodków e, weryfikujących fotografię dna oka, stworzyli e, formularz badania pacjenta. No, formularz jest doskonały. Góra formularza jest wypełniana przez lekarza rodzinnego, który ma obowiązek, obowiązek wynikający z umowy z kasą chorych, wysłać pacjenta do okulisty. Okulista ma obowiązek wypełnić bardzo dokładnie, proszę zobaczyć, to jest badanie dna oka bardzo dokładne, a następnie określenie stadium retinopatii cukrzycowej i zalecenia, jakie ten pacjent powinien mieć postępowanie terapeutyczne. Odesłane to jest z powrotem do lekarza rodzinnego, który, dokumentacja jest i okulisty, i lekarza rodzinnego, który w związku z tym modyfikuje leczenie ogólne i okulista zaleca odpowiednie leczenie ogólne. Tu dałam akuratnie przykład takiej light linii informacyjnej dla pacjentów. Tych e, mm, linków e, internetowych jest bardzo dużo. W dobie internetu jest grzechem zaniedbania, że pacjenci nie mogą mieć profesjonalnej wiedzy o cukrzycy. Pacjenci naprawdę są niewyedukowani w naszym kraju absolutnie.
Jakie możemy podjąć terapię, jeżeli już mamy pacjenta i wiemy, że on jest chory? Są jakby trzy grupy terapii, jakie stosujemy w retinopatii cukrzycowej, zawsze w oparciu o leczenie ogólne, o stan ogólny pacjenta. Musimy kooperować z lekarzem rodzinnym. Poziom, e, e, stan anemii bardzo ważny, to jest jeden czynnik, może mało doceniany przez i lekarzy ogólnych, i okulistów, i drugi poziom hemoglobiny glikowanej powinien być stale kontrolowany, bo same poprawę, sama zmiana tych wyników na lepsze da, może dać poprawę stanu miejscowego siatkówki. Pierwszym, e, pierwszym leczeniem mm, zmian cukrzycowych na dnie oka jest laseroterapia, która już w latach pięćdziesiątych e, pomogła cukrzykom w zachowaniu wzroku. E, laseroterapia jest absolutnie złotym standardem w leczeniu zmian w retinopatii cukrzycowej, ale wszystko się zmienia. Są, wchodzą nowe rodzaje lasera, zmienne długości światła, kiedyś czerwony, zielony, żółty, nowe lasery, pattern laser czy lasery diodowe, mikrolasery do laserowania plamki. Również technika zabiegów laserowych się zmieniła. Właściwie technika się zmieniła laser, zabiegów laserowych dotycząca obrzęku plamki. Obrzęku plamki. Czasami pacjentów plamka to jest takie miejsce, kto z Państwa nie jest okulistą, które jest miejscem odpowiedzialnym za najlepsze widzenie, najlepszą ostrość wzroku. Jeżeli nawlekamy igłę i chcemy zobaczyć to oczko od igły, to właśnie patrzymy w centrum plamki. Jeżeli tam są jakiekolwiek zmiany, to tej igły już nie widzimy i tego, tej nitki nie nawleczemy. Z laseroterapią skorelowana jest, wszystkie trzy grupy leczenia, które chciałam powiedzieć, skorelowana jest kolejna grupa, mianowicie iniekcje doszklistkowe. Iniekcje doszklistkowe z dwóch grup leków, to znaczy ze sterydów i z inhibitorów V E G F-u. Te e, e, iniekcje same w sobie nie leczą, one współgrają z pierwszą i trzecią metodą leczenia. Są to nowe preparaty, w sterydach różne są preparaty stosowane off-label, ale e, można film poprosić, ale wiemy, że o ich skuteczności z wiedzy naszej lekarskiej stosowane są najczęściej przy obrzęku plamki e, wspólnie z następową, z równoczesną laseroterapią. Tu jest zdjęcie podawania doszklistkowego e, leku u pacjentów z retinopatią cukrzycą, cukrzycową. Taka iniekcja musi się odbywać na sali operacyjnej. Nie ma w zasadzie w N F Z procedury, w koszyku świadczeń procedury iniekcji leku takiego doszklistkowego. Drugą grupą są inhibitory V E G F-u. To jest zupełnie nowość w, w leczeniu powikłań cukrzycowych i to nie tylko dotyczy obrzęku plamki, ale powikłań cukrzycowych innych. W przebiegu cukrzycy wszystkie inne choroby oku, oczu występują częściej, czy zaćma, czy jaskra, i one są specyficzne. Ci pacjenci powinni być specyficznie traktowani, nie jak zaćma po prostu kolejna, tylko zaćma w przebiegu retinopatii cukrzycowej, czy u pacjenta chorującego na cukrzycę. I ostatnia grupa, można prosić też film? I ostatnia grupa e, duża e, możliwości leczniczych to jest witrektomia, to jest leczenie chirurgiczne, to jest zabieg jakby mikroendoskopii. Tu Państwo widzą wnętrze gałki ocznej, zabieg mikroendoskopii, usuwania ciała szklistego po zabarwieniu ze stosowaniem adiuwantów. Witrektomia, która właściwie w latach osiemdziesiątych zaczęła być stosowana, na początku była stosowana, niestety to zdanie utkwiło w głowach kolegów lekarzy bardzo jakoś mocno, że jak już nic pacjentowi nie może pomóc i w zasadzie ma oślepnąć, to może jeszcze witrektomię. Chciałam Państwu powiedzieć, że to podejście się absolutnie zmieniło i witrektomię nawet wykonujemy jako zabieg profilaktyczny, bo widząc pacjenta, mając wiedzę, wiemy, że jeżeli go zostawimy, to na pewno będzie miał powikłanie w postaci trakcyjnego odwarstwienia siatkówki, ponieważ trzeba patrzeć również na oprócz siatkówki, na relację ciała szklistego z powierzchnią siatkówki i możemy się spodziewać następowych powikłań. Więc lepiej zadziałać witrektomią prewencyjnie, niż witrektomią leczyć wtedy już trudne powikłania. E, tutaj tak tylko krótko chciałam powiedzieć, że witrektomia się rozwija niezwykle. Instrumentarium, nasi inżynierowie po prostu e, e, dają nam nowe narzędzia, nowe możliwości e, i chirurdzy, współpracując z nimi, też zmieniają właśnie i kwalifikacje, i przede wszystkim wyniki zabiegów operacyjnych witrektomii przeprowadzonych o czasie, bez oczekiwania przez pacjenta w kolejce, są naprawdę doskonałe. Jakie są, no to dlaczego nie mamy doskonale? Jak, jaki jest problem? Niedostateczne finansowanie ze środków publicznych. Pacjenci, na pan profesor Zagórski mówi, zabiegi witrektomii pilne, pacjent nie powinien czekać. Niestety pacjenci czekają w kolejkach po kilka lat. E, tak, może to ktoś zapisze, był taki pan, który pisał, to powinien to zapisać. Kilka lat. Niektórych procedur brak jest, e, przepraszam, niektórych procedur jest brak w koszyku świadczeń gwarantowanych, właśnie iniekcji doszklistkowych. Są braki e, sprzętowe w jednostkach służby zdrowia. Przede wszystkim jest brak programów edukacyjnych dla lekarzy i dla pacjentów i brak, brak praktycznego chirurgicznego szkolenia pacjentów. Jest za mało lekarzy wykonujących profesjonalne witrektomie.
Co myśmy zrobili? Z inicjatywy profesora Sieradzkiego w dwa tysiące czwartym roku powstały i wydawane są corocznie zalecenia kliniczne dotyczące postępowania u chorych na cukrzycę. Zalecenia są te weryfikowane również coroczne na podstawie raportu Amerykańskiego Towarzystwa Okulistycznego i Angielskiego Towarzystwa Okulistycznego. Mamy rejestr chorych na cukrzycę i na cukrzycę młodzieńczą. Mamy lokalne inicjatywy e, mające na celu przygotowanie, wdrożenie przesiewów, takich programów przesiewowych w województwie zachodniopomorskim, w Olsztynie, ja się dowiedziałam. To są wszystko inicjatywy lokalne. Nie mamy natomiast żadnego programu e, screeningu całej populacji, obowiązkowego badania całej populacji pacjentów chorych na cukrzycę. E, To w dobie internetu, w dobie po prostu bez ograniczeń komunikacji międzyludzkiej i możliwości zastosowania telemedycyny i podstawowego badania, jakie jest zdjęcie barwne dna oka, czyli fotografia jak u cioci na imieninach, nie twarzy, tylko dna oka, i przesłana do centrum specjalistycznego. Pacjentów może uchronić od inwalidztwa i absolutnie pacjent nie musi być w domu i nie musi wymagać potrzeby osoby kolejnej, tylko może być osobą aktywnie żyjącą i aktywnie pracującą. Taki program, gdyby był stworzony, szybko identyfikując osoby zagrożone, szybko tych pacjentów leczy. Musi być stworzony system kontroli pacjentów i relacji pacjent-lekarz. Często lekarze są przymuszani przez pacjentów do wypisywania kolejnych entych recept na insulinę, nie robiąc żadnych badań. Taki lekarz robi to może dla świętego spokoju, ale ten lekarz po prostu zrobi źle. Co dalej? Znaczy, jaka by była idea? Oprócz tych program, pro, programów screeningowych, przesiewowych, żeby tu jak Państwo wyjdą tutaj od nas, te trzynaście osób na sto, co ma cukrzycę lub stany cukrzycowe, mogły być badane w programach screeningowych. Te zdjęcia przesyłane przez internet natychmiast do oceny w zespołach specjalistycznych. Na podstawie tych zdjęć naprawdę niedużo trzeba. Optymalizacja terapii, terapii ogólnej, terapii okulistycznej. Edukacja i prewencja, edukacja pacjenta i może ruch jakby pacjentów od dołu naszych też wydaje mi się, że może by wpłynął na stworzenie takich, takiego nowego programu właśnie screeningowego okulistyki. Zespół, który ocenia, to jest przykład zespołu oparty na zespołach konsultanckich Wielkiej Brytanii. Kierownikiem zespołu jest specjalista chirurgii witreoretinalnej.
Następnie okuliści specjalizujący się, znaczy po specjalizacji, ale specjaliści w chorobach siatkówki, rezydenci w trakcie specjalizacji. Niezwykle ważny jest personel pomocniczy, mianowicie technicy, którzy wykonują zdjęcia, wysyłają te zdjęcia i e, m, zawsze tą stronę techniczną i jakość tej strony technicznej zabezpieczają. E, dużym, e, e, pan profesor Tatoń jest osobą, która e, dużo wkłada wysiłku i pracy w stworzeniu systemów prewencyjnych w cukrzycy. Wiele jest artykułów od pana profesora Tatonia, od pani profesor Czek. Tutaj akurat nie taki artykuł prze, przytoczyłam. Naprawdę jeden z wielu. Dlaczego nic się nie robi? Jak wiemy, co można zrobić? Skuteczność programów prewencji wtórnej odnosi się, odnoszących do powikłań cukrzycy jest udowodniona. Wtórnej powikłań, czyli to nie tylko oczy, ale dializy. To jest to, że pacjent co drugi dzień jest wożony przez karetkę, proszę Państwa, ile pieniędzy, na oddział, na stację dializ, jest dializowany. Oczywiście nie podejmuje żadnej pracy, bo do pracy nie może chodzić, bo jest po prostu uwiązany do dializy, prawda? Jest, ma inwalidztwo wzrokowe. To nie musi się tak skończyć, więc są z tego wymierne korzyści społeczne, ekonomiczne, społeczne, indywidualne. To, co pan profesor Zagórski pokazał Państwu na jednym z przezroczy, więcej kosztuje leczenie powikłań niż profilaktyka. Tej profilaktyki nie ma. To, że jest, są wytyczne Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, co robić, jak się stwierdza, albo jakie są stadia cukrzycy, to jeszcze nic nie mówi. Każdy pacjent, który jest chory na cukrzycę, powinien być monitorowany, a nie powinien sobie po prostu żyć jak w dzikim lesie. Rozwój innowacyjnych technologii umożliwia wprowadzenie badań przesiewowych. Oczywiście, że tak, internet po prostu połączył świat. Rozwój metod terapeutycznych umożliwia skuteczne leczenie. Oczywiście, że tak. Laser dalej złoty standard, który może stać w każdej przychodni, prawda? Jeżeli personel jest wyszkolony i wie, jak laserować. Zastrzyki, zabiegi operacyjne, zastrzyki muszą być robione w sala operacyjna potrzebna i zabiegi witreoretinalne, już bardziej specjalistyczna procedura. Czyli powinniśmy się koncentrować na usuwaniu barier w dostępie do innowacyjnych technologii dostępnych w krajach zachodnich, a umożliwiających zmniejszenie populacji pacjentów ze ślepotą jako następstwo retinopatii cukrzycowej. Bardzo Państwu dziękuję. Proszę policzyć, kto z nas jest chory na cukrzycę i co by chciał, żeby z nim zrobić. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.